Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Możemy sobie tylko wyobrażać, co czuli uczniowie, którzy byli świadkami tak niezwykłego wydarzenia. Eliasz, Mojżesz, Jezus i głos z nieba. Czy człowiek może dostąpić większego cudu i większej łaski? Przeżyć takie namacalne spotkanie z żywym Bogiem. Uczniowie Jezusa, ci, których wybrał, by z Nim tam na górę Tabor się udali, mieli być, można powiedzieć, ziarnem, które miało wzrosnąć, gdy przyjdzie próba Golgoty, grobu, ale też gdy przyjdzie radość zmartwychwstania.
Mieli być świadkami, że ten, komu uwierzyli i za kim poszli, to jest Syn umiłowany Boga Wszechmocnego. To spotkanie, to objawienie, to wydarzenie miało być dla nich osłoną przed zwątpieniem. Wiemy, że nie do końca to się stało. W tym sensie, że święty dziś Piotr, wówczas Szymon, gdy przyszła próba, zaparł się Jezusa. Ale gdyby nie to doświadczenie, do którego mógł się odwołać, może by całkiem odszedł, a tak dźwignął się. Warto sobie uświadomić, że nas także, każdego z nas, Pan Jezus zaprowadza na górę, wobec nas się także przemienia. Przeżywamy to samo, co tamci uczniowie. Tylko często tego sobie nie chcemy, czy nie potrafimy uświadomić, przebywając w Kościele na mszy świętej. Przecież każda msza święta jest takim samym wielkim cudem Bożego zstępowania na ziemię, Bożego objawiania się człowiekowi. Owszem, pod postacią chleba i wina, ale to jest ten sam cud Bożego zstępowania do nas, grzesznych ludzi. Niejako Bóg się pochyla, by każdego z nas swoją miłością i łaską dotknąć. Wtedy chcieli budować namioty, chcieli zostać na tej górze, mówiąc: dobrze nam tu być. A dzisiaj człowiek z kościoła wychodzi jeszcze zanim ksiądz udzieli błogosławieństwa. Bo tak ten świat przyzywa i tak mało jest tych, którzy mówią: dobrze nam tu być. W przestrzeni, gdzie mieszka Bóg, gdzie Bóg do mnie mówi, gdzie Bóg może spojrzeć i wejść do mojego serca. Każdemu z nas potrzeba nawrócenia. Zwłaszcza w czasie Wielkiego Postu trzeba sobie to mocno powiedzieć. Każdy z nas potrzebuje wejścia na górę Tabor i zobaczenia tego cudu, który Bóg dla niego dokonuje w każdej mszy świętej. Bo jeśli mszy świętej nie uszanujemy, jeśli mszą świętą nie będziemy żyli jako tym największym cudem w naszym życiu, którego możemy być świadkami, uczestnikami, którego owocami możemy się karmić, to zmarnujemy nasze życie i nasza wiara nie wyda owoców.
Dlatego trzeba dzisiaj usłyszeć ten głos: to jest mój Syn umiłowany, który tutaj i w każdym innym kościele mówi do was. Nawróćcie się, porzućcie dawne życie, odwróćcie się od waszych grzechów. Przyjdźcie do mnie, bo ja jestem cichy i pokornego serca. Przyjdźcie i nieście krzyż swój razem ze mną do końca waszych dni. Przeżywamy rok szczególny, ogłoszony przez papieża Franciszka rokiem modlitwy. Jak bardzo potrzeba światu dzisiaj modlitwy. Nieprzypadkowo papież ten rok ogłosił rokiem modlitwy. Toczące się wojny i inne liczne zagrożenia, które każdy z nas przecież widzi, o których słyszymy. Jaka może być odpowiedź chrześcijanina? Modlitwa. Nie przeciw komukolwiek, nie o cokolwiek innego, jak o nawrócenie własnego serca. Bo jeśli my się nie nawrócimy, każdy z nas osobno i wszyscy wspólnie, to świat nie będzie miał powodu istnieć dalej. Trzeba tej modlitwy o nawrócenie. Trzeba tej modlitwy o to, żeby królowanie Boga wreszcie zaczęło być możliwe w sercach ludzkich, a potem będzie możliwe w świecie całym. Jeśli by Bóg był w moim sercu tak naprawdę, w moim, twoim i każdego innego ochrzczonego w Polsce i na świecie, nie byłoby wojny. Ani na Ukrainie, ani w Afryce, ani nigdzie indziej. Gdzie są chrześcijanie? Gdzie jest prawo Boże szanowane? Gdzie jest życie ludzkie uszanowane od poczęcia do naturalnej śmierci? Jeśli się fundamenty chrześcijańskie zburzy, jeśli się Bogu powie nie w jakiejkolwiek sferze życia ludzkiego, to nie dziwmy się, że to nie Bóg i nie Jego pokój panuje, tylko szatan szaleje. Jeśli Panu Bogu się odmówi w jakiejkolwiek sferze, choćby się wydawała ona najmniej ważna, to cały Boży ład burzymy. Przez grzech, przez nieposłuszeństwo, jak pierwsi rodzice. Czy Panu Bogu tak naprawdę zależało, żeby nie jedli owocu z tego drzewa?
Chciałby byli posłuszni. Chciałby uwierzyli Jego miłości, a oni poszli za własnymi pożądaniami. Przeciw Bogu. I ta tragedia ciągle się powtarza. I jeśli pytamy, dlaczego dzieją się w świecie tak straszne rzeczy, to nie jest wina Pana Boga, tylko grzechu ludzkiego. Tego, że się nie chcemy nawrócić. Tego, że nie chcemy zmiany w swoim życiu, w swoim postępowaniu codziennym. Ksiądz arcybiskup Gądecki niedawno poprosił wszystkich nas o modlitwę w intencji ojczyzny. Możemy powiedzieć, my tutaj na Żoliborzu, że jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że od 42 lat już nieprzerwanie w każdą ostatnią niedzielę miesiąca msza święta w intencji ojczyzny jest odprawiana. Co nie znaczy, że nie mamy się modlić za ojczyznę w inne dni. I nie tylko wspólnie, ale także indywidualnie. Bo ojczyzna to jest to, czego jesteśmy przede wszystkim częścią. Bo się w tych konkretnych miejscach urodziliśmy i tu żyjemy. I to jest matka, ta nasza ziemia, jak mówił święty Jan Paweł II. Trzeba modlitwy, by także w naszej ojczyźnie Boży porządek mógł panować, a nie ludzka chciwość, karierowiczostwo, fałsz i zbrodnia, myśląc o tych, którym prawa do życia się odmawia. W lutym 1982 roku, 42 lata temu, po raz pierwszy mszę świętą w intencji ojczyzny tutaj odprawił ksiądz Jerzy Popiełuszko, młody kapłan, który już wtedy został, można powiedzieć, posłany do nawracania serc ludzkich i do stania się symbolem Boga w świecie, który Boga nie chciał szanować i przyjmować, który się Bogu sprzeciwiał. Ksiądz Jerzy Popiełuszko wziął na siebie to powołanie w powołaniu, by głosić prawdę wtedy, gdy prawda nie była szanowana, gdy prawdy nie dopuszczano do uszu ludzkich.
I dał świadectwo swojej wierności tej prawdzie, oddając życie za Boga, Kościół, za nas, za naszą wolność. I to dziedzictwo jest wielkim darem Pana Boga dla polskiego Kościoła, dla Polski, dla także Żoliborza, dla tego miejsca. I ksiądz Jerzy Popiełuszko ciągle jest obecny. I ten rok wyjątkowy, bo 40 lat w październiku minie, gdy został porwany i zamordowany z nienawiści do Pana Boga. Dlatego ksiądz Jerzy jest męczennikiem, którego dzisiaj nazywamy błogosławionym. Ale żeby tej Bożej łaski, którą nam dał w Jego osobie, nie zmarnować, żeby tego wielkiego kapłana nie zapomnieć, pragniemy obchody tej 40. rocznicy Jego śmierci zacząć już teraz, by cały ten rok był rokiem przeżywanym razem z księdzem Jerzym, który nas, dziś żyjących, zaprasza na wejście razem z nim na drogę duchowej przemiany. W najbliższą środę, 28 lutego, dokładnie w 42. rocznicę pierwszej mszy świętej za Ojczyznę, chcemy rozpocząć te 37 tygodni do połowy listopada, do miesiąca pogrzebu księdza Jerzego, by ta droga duchowa rozpisana na te 37 tygodni była szansą dla każdego z nas, dla wszystkich ludzi dobrej woli, do tego, by się tej Bożej mocy poddać i by zadbać o przemianę własnego serca. Przez 37 tygodni będą co tydzień publikowane fragmenty z homilii i innych wypowiedzi księdza Jerzego na stronie internetowej, na specjalnej stronie rocznicowej, w naszym źródle parafialnym. I także będą do tych fragmentów, cytatów dołączone pytania do nas, dziś żyjących, na które to pytania każdy z nas powinien odpowiedzieć sam przed sobą, przed Bogiem, w swoim sumieniu. Chcemy prosić Was także o to, by odmawiać codziennie modlitwę za przyczyną błogosławionego księdza Jerzego o przemianę i nawrócenie serca swojego. Widzimy, co się dzieje między ludźmi, co jest między nami, Polakami. Jak bardzo potrzeba tej modlitwy oczyszczającej, o co modlił się ksiądz Jerzy w ostatnim dniu swojego życia. By nas Pan Bóg chronił od nienawiści i żądzy odwetu. A co dzisiaj mamy? Jak się ludzie do siebie odnoszą? Co jedni o drugich myślą?
Potrzeba nawrócenia. I bardzo was proszę o tę modlitwę. Weźcie ją jako dar księdza Jerzego, abyście ocaleli, aby nasz świat, aby nasza Polska ocalała. Bo sami się wyniszczymy, jeśli nie posłuchamy Boga, który mówi: nawróć się, odwróć się od tego, co złe. W tych zadaniach duchowych również jest oczywiście modlitwa koronką do Bożego Miłosierdzia, do litanią do błogosławionego księdza Jerzego. Prosimy także o to, by raz w tygodniu, a może częściej, a daj Boże codziennie podjąć wyzwanie, by się powstrzymać od wszelkich złych słów, przekleństw, złorzeczeń, słów pełnych agresji czy nienawiści do kogokolwiek. By się tego wyrzec, by tego nawet w myśli naszej nie było. Ksiądz Jerzy potrafił wyjść z życzliwością do każdego człowieka. Nie pytał, skąd jesteś. Nie pytał, dlaczego tu przychodzisz. Potrafił uszanować także tych, którzy go prześladowali. I jego trzeba naśladować, bo to była miłość bliźniego, której nas uczył Jezus Chrystus. I nam nie wolno inaczej postąpić. Nam nie wolno nikogo nienawidzić. Nam nie wolno nikomu źle życzyć. Dlatego trzeba o to zadbać, żeby we mnie nie było nawet cienia czy chęci do takich złych rzeczy. Wielki Post sprzyja różnym wyrzeczeniom. I zamiast nie jeść cukierków, to przestań obgadywać, przestań kłamać, przestań źle życzyć, źle mówić o kimkolwiek. Uwolnij się od tego, zobaczysz, o ile będziesz szczęśliwszym człowiekiem, o ile piękniejszy świat się wokół ciebie stanie, jeśli zaczniesz patrzeć oczami pełnymi miłości, a nie nienawiści, pełnymi szacunku, a nie pogardy. I ostatni element tej walki duchowej, do której zachęcamy w tym roku, to jest także wejście w jakąś formę pomocy bliźniemu. Czy to materialną. Dzisiaj jest niedziela Ad Gentes, zbiórka do puszek dla misjonarzy, to może być choćby dziś zaczęcie tego dzieła wsparcia dla tych, którzy naszego wsparcia materialnego potrzebują. Misjonarzy polskich, którzy pracują po całym świecie. Ale także wsparcie, które może być poświęceniem czasu samotnej osobie, chorej, o której zapomnieliśmy, a komu potrzeba jest rozmowa z drugim człowiekiem, zainteresowanie, może zrobienie zakupów, może telefon w ciągu dnia, co słychać, czy czegoś nie trzeba. Zainteresowanie się, czy sąsiad, który dawno nie wychodził z domu, czegoś nie potrzebuje, a może czy jeszcze żyje. Ile takich elementów, ile takich możliwości działania w imię miłości bliźniego, bez narzucania, bez zmuszania kogokolwiek, ale odczytania, co mogę z siebie dać. I to będzie ta przemiana serc, to będzie ta przemiana naszego społeczeństwa oddolna od poszczególnych osób zaczynając. I niech ta przemiana zatoczy jak najszersze kręgi. Dlatego staramy się też o tym mówić publicznie, w mediach, ale przede wszystkim trzeba, aby to się zaczęło tu wśród nas, którzy często na księdza Jerzego się powołujemy i przed nim warto sobie przy grobie zrobić rachunek sumienia i powiedzieć księdzu Jerzemu i czy zapytać, a może usłyszeć jego zdanie o tym, czy jesteśmy naprawdę jego uczniami, kontynuatorami jego myśli, jego działań, jego modlitwy, czy tylko jesteśmy tymi, którzy się nim, mówiąc brzydko, posługujemy, ale go nie słuchamy i nie naśladujemy. Jeśli ojczyzna nasza ma być krajem bezpiecznym i szczęśliwym, to trzeba zadbać o to dobro duchowe. Bez niego największe sukcesy gospodarcze się obrócą w nicość. Tylko ten kapitał duchowy, to co te skarby, które złożymy w sejfie Pana Boga, będą mogły nas ocalić. I nie bójmy się żadnych wyzwań, nie bójmy się żadnych niebezpieczeństw, które na nas czyhają, o których myślimy i których się boimy. Bóg jest mocniejszy. Bóg jest mocą, która nas poprowadzi do ocalenia, ale trzeba Mu uwierzyć. Trzeba Go zacząć słuchać i Boże prawo w swoim życiu stosować, bez wyjątków, bez unikania tego nawet, co bardzo trudne. Stać nas na to, jeśli będziemy wierzyć Panu Bogu i jeśli będziemy kierować się zawsze Jego Ewangelią. Módlmy się za Ojczyznę i módlmy się o nasze osobiste nawrócenie i uświęcenie. Amen.